Witam wszystkich traderów na kanale Crypto Scalping. Dziś kolejny przegląd strategii. Będzie prosto i na temat. Będziemy opierać się na trendach oraz na wskaźniku sygnalizującym entry. Pokażę więc Wam dziś, na jakich zasadach opiera się ta strategia, zaprezentuję parę przykładów i oczywiście wykonam test stu trade'ów, który porównamy sobie z poprzednimi strategiami na tym kanale. Jeśli podoba Ci się content tego typu, zachęcam do zostawienia suba na tym kanale, no i zapraszam do oglądania. Strategię można zastosować na rynku Forex, akcji, indeksów i oczywiście naszych kryptowalut. Wykorzystuje ona trzy bezpłatne wskaźniki dostępne na TradingView. Pierwszym wskaźnikiem, który sobie dodamy, będzie to nasza E M A dziewięć i dodamy ją sobie dwukrotnie od użytkownika D A T dwadzieścia pięć R G I. Oczywiście E M A dziewięć będzie nam tutaj, e, sugerować, jaki jest obecnie główny trend. Mm, ale żeby to sobie właśnie główny trend wyznaczyć, to po pierwsze musimy sobie ustawić E M A na dwieście. Ustawię sobie tutaj kolor, e, biały. Mm, e, I druga E M A będzie już taki bardziej lokalny trend. Niech tutaj będzie, e, kolor, e, pomarańczowy i tutaj będziemy mieć na długość dwieście. E, Kolejnym naszym wskaźnikiem będzie to VuManChu Swing Free od użytkownika Jazal i ten wskaźnik, e, jest to połączenie Q Q E Moda, jest to połączenie Supertrendu, jest to połączenie R S I. Będziemy tutaj, e, go wykorzystywać jako nasz sygnał entry. E, Jeśli chodzi o ustawienia, zostawiamy sobie tutaj wszystko na domyślne, czyli dwadzieścia trzy kropka pięć, e, kolorków, jak tam chcecie, możecie sobie dostosować. Przejdźmy sobie teraz do zasad naszej strategii i pierwszą naszą zasadą, e, będzie szukanie przebicia naszej, e, E M Y pięćdziesiąt przez linię, e, E M Y dwieście, czyli nasza pomarańczowa linia musi przebić naszą białą linię i to będzie sugerowało, e, nasz aktualny lokalny trend. Czyli zobaczcie, mamy tutaj przebicie naszej pomarańczowej linii i to będzie oznaczało tutaj właśnie teraz trend wzrostowy, czyli mamy tutaj sygnał, e, byczy. Natomiast zobaczcie, mamy tutaj przebicie E M Y w dół i to jest oznaka trendu, zaczynającego się trendu spadkowego, czyli tutaj niedźwiedzi, e, trend się zaczyna. Kolejną naszą zasadą będzie po prostu poczekanie na nasz sygnał entry. No i oczywiście, jeśli mamy przebicie, e, naszej pomarańczowej E M Y do góry, będzie to, e, moment, gdy możemy zagrywać longi, więc czekamy na jedyne sygnały buy. W ogóle wtedy nie myślimy o sygnałach sell, natomiast w przeciwnym, e, wypadku czekamy na sygnały sell i wtedy możemy zagrać shorta. Dopóki tylko pomarańczowa linia jest nad, e, białą, po przebiciu możemy, e, korzystać z każdego sygnału long, natomiast dopóki, e, pomarańczowa linia po przebiciu jest pod, możemy korzystać z każdego sygnału short.
No i ostatnia nasza zasada będzie się tyczyć zabezpieczenia naszej pozycji odpowiednim stop lossem i take profit, ale do tego już będzie potrzebny nam przykład. Zobaczcie, mamy tutaj przebicie e, zauważalne, dostajemy sygnał e, buy i teraz dokładnie ten sygnał dostajemy tutaj na tej świeczce. Czyli to jest nasza świeczka entry, czekamy tylko, aż ona się zamknie, sygnał nam się potwierdzi po zamknięciu, jeśli nadal zostanie, i możemy tutaj założyć naszą pozycję long. Nasz stop loss ustawiamy na białej linii dwieście E M A, czyli w momencie, gdy ta świeczka nam się pojawiła, ta linia była w tym miejscu i nasz ryzyko, współczynnik ryzyko do zysku ustawiamy na tej strategii na trzy kropka zero. Także dość wysoko. I jak widzimy, tutaj pozycja po czasie pięknie nam siada. Zobaczmy sobie jeszcze kolejny przykład naszej pozycji long. Mamy tutaj znowu zaobserwowane przebicie, czekamy sobie na sygnał, więc możemy zakładać już na tej świeczce dokładnie naszą pozycję, odpowiedni stop loss na białej linii, no i współczynnik ryzyko zysk trzy kropka zero. Tutaj nie musimy nawet aż tak długo czekać, bardzo szybciutko nam pozycja wchodzi wygrana. Zagrajmy sobie może jeszcze shorta. Zobaczcie, mamy tutaj zauważalne przebicie naszej emy dołem. Mamy tutaj sygnał sell, także możemy sobie tutaj wchodzić na pozycję. Mamy tutaj dokładnie ta świeczka jest naszym, naszą świeczką sygnałową, czyli zakładamy tutaj pozycję z odpowiednim stop lossem, współczynnik ryzyko zysk trzy kropka zero i tutaj ponownie nam to przepięknie wchodzi. No i może jeszcze jeden tutaj przykładzik. Mamy tutaj już bardzo mocne przebicie, czekamy tylko na nasz sygnał. Wchodzimy od razu z pozycją. Tutaj widzimy, będzie ogromny strzał w dół, także idealnie, że mamy taką strategię, bo załapujemy się właśnie na takie potężne spadki. Nawet widzicie, że tu jeszcze, jeszcze można ciągnąć w dół przy tym ryzyko współczynniku. Dobrze, a więc dajcie mi teraz sekundeczkę, ja zrobię co mam zrobić, czyli przelecę teraz sto zagrań. Oczywiście gram na kryptowalucie B T C U S D T na interwale pięciominutowym, także słyszymy się za momencik.
Jestem już po stu trade'ach, mam wynik już przed sobą, no i tak jak mówiłem, na walucie B T C U S D T na interwale pięciominutowym zajęcie stu pozycji zajęło tutaj około czterdziestu pięciu dni. No i okazuje się, że strategia jest skuteczna. Pamiętajmy, że tutaj mamy ryzyko do zysku trzy kropka zero, także wcale nie musimy mieć bardzo dużej skuteczności, żeby zarobić. Natomiast trzydzieści pięć procent skuteczności daje nam na spokojnie tutaj około czterdzieści pięć procent zysku. Najwięcej trzy wygrane pod rząd, najwięcej cztery przegrane pod rząd. Także no powiedziałbym, że tak nawet trochę pół na pół. Wiadomo, zależnie od okresu wyniki mogą się różnić, em, natomiast, e, wyniki i tak myślę, że są zadowalające. E, chciałbym tylko tutaj jeszcze tak dodać, że tak, e, najgorsze zauważyłem, kiedy bardzo dużo rzeczy nie wchodziło, to w momencie, gdy te linie E M A, one były bardzo blisko siebie. Szczerze polecałbym po prostu omijać takie momenty. Gdy widzimy taki mocny wystrzał, że ta linia już bardzo mocno odstaje, wtedy zdecydowanie wolałbym, e, brać udział, e, w rynku, natomiast, e, w takim momencie jak jest tutaj, e, wstrzymywać się, ponieważ no tutaj po prostu było najwięcej nietrafionych zagrań. No i przejdźmy sobie do naszej tabeli porównawczej. Okazuje się, że nasza strategia ląduje na piątej pozycji, także tutaj, e, można jak najbardziej, e, korzystać. Interwał standardowo pięciominutowy, także tutaj widzimy, że, e, dużo nam się tutaj układa po tym interwale. E, mamy tutaj no, znowu nie najwyższą skuteczność, ale jednak przy ryzyku trzy kropka zero mamy tutaj najlepszy wynik, bo w sumie testowaliśmy to tylko raz wcześniej, no i z miernym strasznie wynikiem, także, e, jeżeli chcemy tak, e, więcej ryzykować, no to polecam, mm, tą strategię. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Niech zyski będą z Wami.